Haha, z tej strony LISIASTY_TV, to jest kolejny odcinek kanału i was w kolejnym odcinku do Sonic X Shadow Generations. Okazuje się, że już tego, że fandom się obrócił przeciwko Shadow Generations. Nawet nie minęło, nawet nie wiem w ogóle, ile minęło od wyjścia tej gry, ale już fandom się obrócił. Tak samo jak to już to stało się tak samo, to samo co z Frontiers. Czyli ludzie się teraz zaczynają buntować przeciwko, zaczynają hejtować Shadow Generations. Nie mam pojęcia dlaczego. Nie wiem dlaczego, nie wiem czemu, nie wiem jak, nie wiem po co. Nie wiem why. Nie mam pojęcia jak, nie mam pojęcia, jakim prawem, jakim lujem i tak tego ten fandom się obrócił przeciwko tej grze. Tak szybko. Przecież niedawno co ta gra była chwalona przez graczy. Jak? Jak ta gra dostaje hejt? Jak? Za przeproszeniem. Wy powiedzcie sobie, jak to możliwe, że ta gra dostaje hejt? Jak? Już na YouTubie pojawiają się filmy o tego, że ludzie już tego, ludzie się obracają przeciwko Shadow Generations. Ja takie, jak? Co, takie co jest już? Myślałem, że przetrwa jeszcze parę lat. A nie, nie wiadomo, jakiś rok. Myślałem, że to jest 3 lata może powstanie tak jak Frontiers. Że zdarzy się tego, czy dopiero po paru latach. A nie od razu po roku. Ja czasami zastanawiam się w ogóle tego, co fandom odwala. Ja to się czasami zastanawiam tego, co fandom ma w głowie. Co w ogóle ludzie mają w fandomie w głowie. Czy w sumie się nie dziwię tego, ja w sumie tak tego, ja spodziewałem się tego, że ona do tego dostanie hejt od razu. Że tego dostanie hejt. Au. Zapomniałem kliknąć A. Dobra.
To jest czasami niemożliwe, że ta gra została tego, to jest czasami niemożliwe z tym fandomem. Znaczy ten trend, słuchajcie, ten trend sprzeciwiania się po jakimś czasie jakiejś grze zaczął się od dawna, zaczął się już od Unleashed. Ja rozumiem, że fandom trochę, rozumiem, że fandom nie ufa, trochę nie za bardzo nie ufa Sedze. Ja rozumiem, też oczywiście rozumiem tego, że starzy fanowie po prostu nie lubią tych nowych, klasykowych, od tego, nowych gier. Ja to rozumiem. A żeby się sprzeciwiać, żeby razu z tego po roku czasu, praktycznie po roku czasu od wydania gry, od razu się trzeba sprzeciwiać, to jest, dla mnie to jest normalnie wow. To jest normalnie dla mnie szok. To normalnie dla mnie, to jest normalnie dla mnie takie wow. No i to jest trochę dla mnie to jest niepojętne. Niepojęte do tego, że fan to się zachowuje. To jeszcze to się może stać jeszcze, co, że tego, zaraz CrossWorlds będzie też oberwie hejtem? I ludzie będą gadali, że tego, że Mario Kart zasłużył? Na grę wyścigową roku? To jak to się staje, jak to będą gadali, to ja już tego, to ja już nie mam, to już tego, to czasami się będę zastanawiał tego, jakim prawem to się w ogóle dzieje w głowach ludzi. Naprawdę, bo ja, wydaje mi się tego, bo ja, bo tego, bo nawet jeszcze nie tego, nawet jeszcze nie ograłem strony Shadowa, a już tego, a już widzę tego, widzę, że widzę na YouTubie, że tego, że już się pojawiają filmy na temat tego, na temat tego, że fanowie się wracają powoli, się wracają przeciwko grze. Ja takie, jak? Ja takie tego, ja takie powoli też nie zacząłem nie rozumieć tego, co się dzieje z tymi ludźmi. Naprawdę. Nie, ludzie, garnijcie się, bo to jest naprawdę, to jest już zaczyna się powoli robić żałosne. Fandom się potem, fandom powoli zaczyna tego, ja się po prostu tego, ja nie tego, ja nie wyzywam, słuchajcie, ja ten fandom już znam od dawna. Ja tego, ja już, tak jak powiedziałem, spodziewałem się tego, że ta gra zostanie, tego, ta gra będzie, ta gra będzie się, czy ta gra dostanie tego po dupie. Znaczy ta gra, nie, No, my tak, mamy nową rzecz. Mamy Lightspeed Dash. Dobra. Speed High. Dobra, zobaczymy. A to jest nie tego, to jest nie pojedę czasami. Ja się powoli zostawiam. Wow. Ups! Dobra, to już sobie spierdoliłem, bo się nie skupiłem. Skupiłem się bardziej na...
Use Lightspeed Dash to move swiftly along a row of rings.
A, dobra. Wow, to dziwne. Dobra.
Watch where you're going and try not to run into the mirror killer.
Rozwalili się, <laughs> co za osobniki. O kurde, a ja sobie pocisnęło, czekaj. A ty widzisz, zakręcie pocisnęło. Proszę zakręcie, trochę proszę zakręcie. O shit. Nie.
Wow. A, Elka, Elka, Elka. No tak, Elka. A, czy tego drążek lewy. O nie, no spadłem. Nie poruszyłem się tym drążkiem. Dwa. No w mordę. Wracając do tego tematu. Ja się teraz dopiero tego. Ja się powoli zaczynam tego, zaczynam się zastanawiać, w ogóle zastanawiać tego, ile jeszcze będzie, co jeszcze będzie następne. Dobra, jest tego, tam blokowaną mieli cream. Tak jest, odblokowana cream jest. Okej. Ja się rozruszam trochę.
Thank you for saving me, Mr.
Ja się podruszam.
Sonic. It was so scary, but I tried to be really brave.
Nie wiem, czy tak, nie wiem, czy za głośno, nie wiem, czy za cicho jest, nie wiem, czy jest za cicho. Nie, tylko nie ma, nie jest za cicho. <laughs> Emma worry, I told mom I will be right back when I left. No, tego, coś porwało. <laughs> Coś porwało. Coś chciałem na górze? Coś jest na górze? Coś się odblokowało na górze, czy nie? Czy dopiero jak wszystkie porobimy stage? Chyba tylko jak wszystkie porobimy challenge. Challenge nie ma. Challenge nie ma jeszcze. To dopiero jak będzie... Dopiero jak będziemy... Dopiero jak sobie przejdziemy tego. Sobie to przejdziemy, a i ty... A jak będziemy tylko przychodzili... Raczej nie. <laughs> Musimy się tego nie... A może w sumie tego, nie, może dobra, nie, będziemy tego przechodzili, jeszcze tutaj będziemy mieli tutaj. Ja już sobie zrobię, nie wiem, po dwa stage co najmniej. Bo trochę tego, bo trochę, wiecie, trochę nie jest... Nie było trochę tego, nie było troszkę tego, że na odcinku się robiło trzy, zrobiłem trzy stage, nie wiem czy... Tak, trochę tak wychodziło, trochę wychodziło dziwnie. Ale słuchajcie, ja powiem tylko jedno.
Ludzie, którzy krytykują tą grę, którzy już się sprzeciwili tej grze, to są w ogóle ludzie tylko albo ci, którzy kupili specjalnie, żeby hejtować, albo ci, którzy się tego, którym się znudziło i teraz szukają wszystko, żeby tego w grze, żeby cisnąć tą grę. Myśl tego, ja cały czas myślę, że fandom jest w porządku, większość fandomu jest tego jeszcze jest okej. Znaczy jeszcze jest w porządku. Bo druga część fandomu jest albo dziwna, albo żałosna. To było tyle, widzowie, trzymajcie się do kolejnego odcinka. Na razie, pa pa!